To moja pierwsza impreza na wsi. Było fajnie, ale nie mam ochoty na imprezowanie. Moja mama nareszcie miała dobry pomysł. Dlaczego? To świetna okazja, żeby zdobyć Mauro. Przestań. Chodźmy. Znajdź sobie kogoś, inaczej stąd nie wyjdzie. Moja matka potrafi być uparta. Mam to po niej. Jak się macie? Świetnie, że jesteś. Luhan chce, żebyś został jej parą. Nic nie mówiłam. Jaka nieśmiała. Mam dzisiaj branie. Ale to do ciebie uśmiechnęło się szczęście. Mówią, że tańczę jak Travolta. Roberta, jesteś okropna. Nie znajdę ci chłopaka. Muszę pomyśleć o sobie. Wiesz, co robisz? Masz wątpliwości? Na razie. Nie wyjdziesz stąd bez pary, to polecenie mamy. Zostaniesz moją parą na dzisiejszy wieczór? Poszukaj kogoś wśród rówieśników. Jestem dla ciebie za stary. Mama nie podała ograniczeń wiekowych. Więc jak? Przecież cię nie wiem. Dobrze. Zgadzam się. Będziemy się dobrze bawić. Mam nadzieję. Przekonasz się. Gratulacje. Nieźle się zapowiada. Dziękuję. Co to za patyczki? To są świeczki. Czeka nas noc życzeń. Zacznę od czegoś prostego. Oby ta noc nigdy się nie skończyła. Teraz ty. Niech pomyślę, żeby kobieta, która mi się podoba, zwróciła na mnie uwagę. Znam ją od niedawna, ale chyba wiem, jaka jest. Zakochałeś się? Nie wiem. Poznałem anioła. Nie mogę przestać o niej myśleć. Znam ją? Nie zastanowiło cię, że przyjąłem Twoje zaproszenie? W końcu jestem Waszym opiekunem. Nie jesteśmy dziećmi. Umiemy o siebie zadbać. Nie do końca. Chciałem pomówić z Tobą na osobności. Ja też. Mam pytanie. Słucham. Uważaj, bo mogę się zgodzić. Zobaczymy. Chodzi o to, że. Nie będziesz zła, jeśli umówię się z twoją mamą? wiem, nie powinienem. Mogę przez to stracić pracę. Ale odkąd ją zobaczyłem? wciąż o i nie myślę? Nie. Mnie to nie przeszkadza ani trochę. Skoro nie przeszkadza ci jej problem, wszystko gra. Jaki problem? Protezy. Podczas operacji usunęli jej piersi. Ma implanty. Jeśli to zaakceptujesz, nie ma sprawy. Czego? Zejdź mi z oczu, idioto. Podczas imprezy ludzie powinni się bawić, a nie rozmawiać. Znowu będziesz przynudzać. Mówię poważnie. Ja też. Przemówienia są dobre na pogrzebach. Nie widzisz, że tańczę? Nie obchodzi mnie to, chodź. Nie chcę. Bez dyskusji zaciągnę cię siłą. Przyjdź później, teraz jestem zajęta. Nie obchodzi mnie to. Nie rób mi sceny przy ludziach, więc chodź ze mną i przestań krzyczeć. Zaraz wracam. Jak mogłaś powiedzieć, Mauro, coś takiego? Trzeba było nie przyjeżdżać. Tęskniłam za tobą. Nie umiesz tego zrozumieć? W porządku, ale ja przestałam tęsknić. Czuję ulgę, kiedy jesteś daleko. Nie do wiary. Czemu ci tak przeszkadzam? Możesz mi wyjaśnić? Wyglądasz jak pierwsza lepsza. Tylko tego brakowało, żebyś mnie uderzyła. Nie będę płakać. Nie sprawię ci tej przyjemności.